Jestem u nimf znowu, no bo chyba przyszedł czas, by je rozdzielić i jedną parkę przenieść do klatki, do budynku. Miałem zamiar przenieść dwie parki, natomiast nie mam za dużo miejsca tam na klatkę. Klatkę zrobiłem metr szerokości jedynie, bo taka tylko mi się zmieści, zresztą potem jak wstawię, to pokażę. I więc będzie jedna parka. Miałem nie rozdzielać, miałem zostawić, natomiast mm, przeniosę tylko dlatego, żebym po prostu, bo po prostu chciałbym mieć je u siebie, chociaż parkę. A druga parka trafi do innej wolierki. Wolierkę taką robię mm, teraz, no tam będą mieszane gatunki papug. Kiedyś już myślałem o czymś takim. Co prawda nie będzie to taka docelowa woliera dla nich typowo, dlatego że to będzie taka przeznaczona ta woliera, którą robię dla kaczek. Kaczek mandarynek, ja wam pokazywałem tą wolierę. Częściowo jest już zbudowana, myślę, że no nie ten tydzień na pewno, bo troszeczkę to się odciągnie. Deszcze u nas padają, więc robota nie bardzo nam idzie. Także myślę, że na przyszły tydzień będzie na tyle gotowa, że będzie można już planować tam przeniesienie kolejnej parki tych nimf. No i potem będziemy dorzucać kolejne papuszki. Na pewno tam wrzucę sobie papuszki obrożne, mam młode, no już z zeszłego roku można powiedzieć, trzy sztuki. Rozele będę mógł przenieść, białolicę, mam parkę, może rozele królewskie tam wrzucę. Falistę. Będę musiał dokupić, co prawda, bo mam u siebie tylko dwie parki, tych dwóch parek już nie będę przenosił, zabierał od siebie, więc dokupię ze dwie parki. Tam wrzucę, wrzucę po prostu takie papuszki, które no nie będą za duże przede wszystkim, a po drugie, żeby mi nie gryzły woliery. Nie będzie na pewno Chińczyk, nie będzie to na pewno większa aleksandreta. Żadna amazonka, żadny taki yy, papuszka, która mi gryzie wolierę, dlatego że tam troszeczkę inaczej zbudowałem. Siatka jest yy, nie na całości, siatka nie będzie na pewno na dachu, siatka yy, nie będzie tu w kątach przy ścianach, więc na pewno będą to mi gryźć i szkoda po prostu wolierki. Także no, tak słowo wstępu pokazałem te nasze nimfy. Teraz pokażę klatkę. Klatkę już pokazywałem, chyba nawet w tym tygodniu. Film puściłem na ten temat, kto ogląda, to wie, o co chodzi. Spójrzcie, rozebrałem. Właściwie nie rozebrałem, zdjąłem tamte dwie budki, co były, dlatego że było ciasno. Takie miałem zresztą komentarze pod filmem, że może być za mało miejsca, może jedną parkę i tak też zrobię. Wsadzę więc jedną parkę, przerobiłem tu na jedną budkę, klatka zyskała i dzięki temu więcej miejsca, mogłem sobie drugą nawet żerdź umocować, czego wcześniej już nie było miejsca.
No i teraz ją postawię na miejscu już w budynku, także będzie można spojrzeć, o co mi chodziło, mówiąc, że nie mogę dać budki na zewnątrz. Klatkę mam już wstawioną. No i co chciałem pokazać. Tu mam właśnie taką samą klatkę bliźniaczą zrobioną dla falistych na dole. To jest właśnie dla tych nimf. Obok już są klatki świergotka i tutaj mamy rozelę. Dlatego ktoś mi pisał, że daj budki na boku, czy gdzieś tam. No nie bardzo. Jak widzicie, mam miejsce, tu mam ścianę, tu mam klatki. Także jedyne miejsce, jakie mogłem zrobić i przygotować im właśnie na domek, to jest jedynie w środku, nie? Ja wiem, że to jest kosztem właśnie klatki, kosztem ich miejsca, no ale no jest to nieodzowne, a z kolei nic bym tu nie wykombinował, bo nie chciałem dawać yy, z przodu, bo wiadomo, że też można, bo kiedyś tak miałem, ale z kolei zabieram światło i zasłaniam pół klatki taką budą, więc wcale też nie było to dobre rozwiązanie. Yy, no cóż, lecę w takim razie po parkę nimf i zaraz zobaczymy, jak będą w środku sobie tutaj siedzieć. Nimfy już przeniosłem. O, takie teraz spłoszone siedzą troszkę, jak widzicie. I z tyłu i odsuwają się, nie wiem, może drzwi. Trochę ciemno tutaj, lampki im nie robiłem, nie robiłem im światła. W klatce już uciekają ode mnie. A samiczka jest taka spokojniejsza, zresztą ona była taka spokojna, nawet wchodziła mi do miseczki, dała się pogłaskać. No samczyk na pewno będzie taki bardziej jeszcze ostrożniejszy, ale to myślę, że to się zmieni. Teraz będą miały nas cały czas tutaj przy sobie, cały czas będziemy do nich zaglądać, więc myślę się jeszcze bardziej oswoją. No, mamy pochmurny dzień, ciemny dzisiaj taki i to się właśnie i odbija tutaj u niej, bo światło mamy, okno mam naprzeciwko właśnie klatki, więc powinno być widno, natomiast wcale widno nie jest. No, będziemy zaglądać, myślę, częściej. Także będą się musiały przyzwyczaić do nas.